Witajcie. Mamy początek lipca i dzisiaj chciałbym Wam pokazać naszą nową odmianę malinową. Zobaczcie, jak atrakcyjnie wyglądają tutaj grona, które są dojrzałe. Bardzo ładna malinowa barwa, błyszcząca z połyskiem. Przy tym mamy doskonałe wiązanie. Zobaczcie sami, jesteśmy po okresie upałów. Wiele odmian w tej szklarni ma już problem z wiązaniem, a na niej nie mamy żadnych symptomów tego problemu. Ta odmiana świetnie sobie poradziła i przy tym ma bardzo dobry wigor, silną roślinę. Liście doskonale kryją grona. Podejrzewam, że stąd się bierze bardzo dobra odporność na suchą zgniliznę wierzchołkową. Nowa odmiana malinowa to tak naprawdę trzy bardzo ważne cechy. Przede wszystkim oszczędność pracy, dzięki temu, że rośnie prosto i jest bardzo kompaktowa. Po drugie, oszczędność energii, dzięki temu, że doskonale wiąże owoce. I po trzecie, bardzo wysoki, dobry plon. Jeżeli Was ta odmiana zainteresowała, zapraszam po więcej na nasze media społecznościowe, do kontaktu z nami i na naszą stronę internetową tomato academy kropka p l. Do zobaczenia.